Ostatnie finały Tekken World Tour w Tekkenie siedem już za nami i dostaliśmy bardzo dużo informacji, także jest o czym pogadać. Zapraszam do materiału. Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla Was materiał pogadankowy, ale myślę, że naprawdę istotny, bo będzie bardzo dużo informacji odnośnie Tekkena osiem. W ten weekend, czyli to był bodajże dwunastego, czternastego stycznia, mieliśmy ostatnie finały turnieju Tekken World Tour w Tekkena siedem. No i przed top osiem było coś takiego jak Tekken Talk i tam między innymi dowiedzieliśmy się nowych informacji na temat Tekkena osiem, trybów, jakichś kolaboracji i różnych innych informacji, których możliwe, że nie wiedzieliście, także postaram wam się to skrócić, no bo ten cały program trwał mniej więcej półtorej godziny, ale wszystko mogę, mogę wam tutaj troszeczkę skrócić, także e, możecie nawet sobie ten odcinek oglądać gdzieś tam troszeczkę w tle, e, ja postaram się wszystko opowiedzieć. Także zaczynając od samego początku, no to co, finały finałami, dawno tak dużo Tekkena nie oglądałem, siedziałem przez cały weekend, mówię, dobra, ostatnie finały Tekkena siedem, no to posiedzimy, pooglądamy i naprawdę miałem ten hype ponownie, tak jak w pierwszych latach wychodzenia i grania w Tekkena siedem, więc jestem już gotowy na Tekkena osiem, nie mogę się doczekać, aż gierka wyjdzie. Kiedy to nagrywam, no to zostało nam niecałe dwa tygodnie, jakieś półtorej tygodnia, także bardzo, bardzo fajnie. Znaczy się oni porozmawiają, Harada, Michael Murray i tak dalej, o Tekkenie osiem, o sprawach online'owych. Tutaj będą, będzie mowa też o trybach a, i tak dalej, także jeżeli nie chcecie w ogóle wiedzieć, jakie będą tryby w Tekkenie, no to ewentualnie to sobie możecie przeskipować, ale chyba tutaj żadnych no, super tajemnic nie będzie. Także Tekken Fighting Lounge to jest coś takiego, co mieliśmy chociażby w becie czy w demie. W demie nie, w becie to było. To jest, to jest nowy tryb jakby tych awatarów, coś na wzór tego, co mieliśmy w Guilty Gear Strive, jak ktoś grał, czy w Tekken, czy w Street Fighterze sześć, tylko bardziej rozbudowane, większe, więcej jest miejscówek i tak dalej, i tak dalej. To jest taki jakby hub, oprócz tego, że mamy główne menu w Tekkenie osiem, gdzie sobie normalnie wybieramy jakiś tryb, no to jeszcze mamy dodatkowy taki hub, dodatkowy taki świat, gdzie tworzymy naszego awatara, naszą postać, tam możemy się poruszać i mamy dodatkowo udostępnione jakieś inne aktywności, plus e, możemy też normalnie tryby odpalać, czyli podchodzimy do automatu, to mamy jakiś versus battle, podchodzimy do sklepu, to mamy kustomizację, podchodzimy tutaj i tutaj, to mamy Tekken Balla i tak dalej, i tak dalej, nie? Zresztą to było w miarę już, w miarę wiadomo o co, o co chodzi. Także tutaj pokazuję po prostu te wszystkie jakby e, rzeczy, które tam będziecie mogli robić. Większość tych rzeczy można też z głównego menu Tekkena osiem odpalić, także to nie jest jakieś nie wiadomo co. Tutaj właśnie mówią o części Tekken Dojo, czyli miejscu, w którym będzie można właśnie usiąść do automatu, czy tam do P C i odpalić jakiś versus battle, practice i tak dalej, i tak dalej. No to to są też te funkcje, które będą prawdopodobnie dostępne normalnie z głównego menu Tekkena osiem. Beach Area, no to tam będzie można pograć w Tekken Ball online albo oglądać walki online w Tekken Ball. Nie wiem, czy to było wcześniej potwierdzone, chyba tak, ale tutaj jest to potwierdzone jeszcze raz, że Tekken Ball, czyli plażowa piłka w Tekkena e, będzie też online, także super sprawa, bo na przykład Tekken Bowling, czyli kręgle w siódemce, nie był online i to była, to była tragedia. To jest fajne, Ghost Match. Ghost Match, czyli to mamy między innymi w demie, że mamy e, po prostu przeciwników kreowanych, e, jakby ghosty, duchy przeciwników C P U e, kreowanych na to, jak g-, grałby dany konkretny gracz. No i tutaj będziemy mieli coś takiego, że będziemy mogli pobrać nawet z leaderboardu, światowego leaderboardu jakiegoś gracza, jego postać, jego jakby ducha, który będzie imitował jego gameplay. Co za tym idzie, będzie można w rankingu sobie znaleźć jakichś prosów typu, nie wiem, J D C R, Ni, John Ding, czy, czy ktokolwiek inny, Anakin z U S A czy coś, pobrać jego jakby ducha, jego ghosta, który imituje jego playstyle i naprawdę ta, ta, ta opcja, ten feature świetnie działa w Tekkenie osiem, chociażby w demie można to zobaczyć, że te ghosty naprawdę super naszego stylu gry się uczą. Będzie można normalnie, dosłownie praktycznie jeden do jeden grać z takim jakimś mistrzem z drugiego końca świata, nie? Także te ghosty to jest świetna sprawa. Dalej mamy rankedy i quick matche. No to to było raczej wiadome, będziemy mieli rankedy, będziemy mieli quick matche, czyli walki online'owe bez podziału na rangi, więc będzie mogło nas sparować tak naprawdę z każdym, z tego co rozumiem. I tutaj fajny dopisek pod moją kawałek, widzicie pod moją kamerką, albo też nie, to doczytam, e, wam przedstawię to, e, dodatkowo, bo to czasami nie jest, to czasami w niektórych grach nie było w stu procentach waż-, e, wiadome. Dodatkowo szu-, wyszukiwać rankedów, meczy rankingowych będzie można gdziekolwiek w tym hubie całym, e, gdzie chodzimy tym naszym awatarem, więc nie będzie trzeba siedzieć centralnie na przykład w jednym miejscu albo siedzieć przy automacie, żeby szukało nam rankedów. Można robić inne rzeczy i w międzyczasie szukają się rankedy. E, to warto podkreślić, bo to nie było jeszcze kilka lat temu takie jasne, na przykład w Dragon Ball FighterZ, z tego co pamiętam, nie można było nic więcej robić tymi awatarami, bo od razu kancelowało wyszukiwanie rankeda. E, w Street Fighterze sześć to już jest naprawione, w sensie naprawione. Działa to normalnie, czyli można robić się co chce, można też siedzieć w praktisie, w Tekkenie można to samo, chodzić tymi awatarami, albo siedzieć w praktisie, sobie coś ćwiczyć, czy tam grać inny tryb i wam w międzyczasie szuka rankeda. Super przydatna rzecz, że nie musicie siedzieć i się gapić w, w pusty ekran, że tak powiem, nie? Group match, no to to są, e, jak rozumiem, grupowe mecze w obrębie jakiejś tam, jakiejś tam miejscówki, tak jak widać na tym małym obrazku, czyli gdzieś tam mamy powiedzmy, nie wiem, sześć, osiem, dziesięć automatów dookoła siebie i jak rozumiem to wtedy tworzy takie party z losowymi ludźmi, coś w tym stylu, pomijając to, że będzie można robić oczywiście sobie prywatne mecze, nie? Player match. Player match, sesję, be-, sesja będzie miała bardzo dużo ustawień, będzie można odpalić, czy ma być crossplay, czy nie ma być crossplayu i tak dalej, i tak dalej, ale co ciekawe, Będzie można aż grać, zaprosić szesnaście osób plus jedną osobę. Tyczy się to czy to lobby, czy chyba turniejów. Turniejów chyba też, ale nie wiem do końca, czy, czy to, to, to dotyczy też meczy, wiecie, takich prywatnych turniejów, czy tylko lobby. W każdym razie nawet w lobby to będzie świetne, chociażby dlatego, żeby robić turnieje, czy to jak ktoś sobie streamuje, czy po prostu ze znajomymi, będzie można robić turnieje na szesnaście osób plus jeden. Co oznacza to jeden? To jeden to jest spektator, czyli na przykład ja jako powiedzmy moderator mogę zaprosić, zaprosić szesnastu widzów, nie muszę nawet brać udziału w turnieju i jako ten plus jeden, czyli siedemnasty gracz, będę mógł oglądać wszystkie mecze. Co ważniejsze, mecze mogą się odbywać w międzyczasie wszystkie naraz, czyli kilka meczy naraz może się odbywać. I na przykład jeżeli każdy z każdym chciałby zagrać, no to nie będzie czegoś takiego, że trzeba czekać i nie wiem, jesteś tam siódmy w kolejce, to będziesz czekał trzydzieści minut na swój mecz. Każdy z każdym może grać w tym samym czasie i jak rozumiem spektator, czyli na przykład w tym wypadku ja, będę mógł skakać po meczach i oglądać każdy mecz w czasie rzeczywistym i, i fajnie go komentować czy cokolwiek. No myślę, że dla tworzenia takich turniejów online'owych, czy po prostu gier ze znajomymi, czy streamowanie, no to to jest świetny feature i naprawdę mi się to mega podoba. To jest naprawdę mocny, mocna sprawa. Myślę, że będziemy z tego korzystać, jeżeli ludzie będą się zbierać. Teraz rzeczy offline'owe. Oczywiście story The Dark Awakens. Pierwszy chapter macie u mnie na kanale, albo możecie sami sobie ograć story, początek story w, w demie Tekkena osiem, także tutaj nic jakiegoś nowego, cudownego. Arcade Quest, tutaj to, co jest też dostępne w demie, czyli naszym awatarem przechodzimy jakby swoją taką historię arcade'ową. Podobno można też spotkać Haradę i Murraya, także e, bardzo fajna sprawa, ich awatary, z nimi zawalczyć i nawet podkreślili, że będzie można coś ciekawego zdobyć po pokonaniu ich awatarów, także na pewno ten tryb Arcade Quest warto będzie pograć. Zostało też wspomniane to, że jest bardzo dużo rzeczy do odblokowywania w Arcade Questie dla naszych postaci, zwykłych postaci do kustomizacji oraz, oraz dla awatarów. Ogólnie dużo przedmiotów jest do odblokowywania w różnych trybach w Tekkenie osiem, także warto, e, warto sobie grać różnymi postaciami, czy po prostu grać różne tryby, bo żeby mieć e, itemki do kustomizacji odblokowywane, więc no to myślę, że jest fajna sprawa dla jakichś takich ludzi, co lubią kolekcjonować sobie rzeczy i tak dalej i będzie po prostu na dłuższy czas, na dłuższy czas będzie coś do robienia. Character Episode, no to to standardowo to, co niby to, co brakowało w Tekkenie siedem, a co było zawsze, zawsze we wcześniejszych Tekkenach, czyli po przejściu trybu, wiecie, takiego, to prawdopodobnie będzie po prostu walka jakaś taka e, zwykły, jak ktoś arcade chyba się nazywało, nie? Wcześniej, że mieliśmy tam powiedzmy siedem osiem walk daną postacią, na koniec pokonywaliśmy jakiegoś ostatniego przeciwnika i mieliśmy filmik danej postaci. No to teraz dla każdej z trzydziestu dwóch postaci będzie coś takiego i takie filmiki na zakończenie wracają, więc świetna sprawa, to taka ikona Tekkena, myślę. Kustomizacja, oprócz kustomizacji postaci będzie kustomizacja też awatarów tych naszych ludzików i, e, kustomizacja wyglądu naszego chudu, hadu, e, wyglądu po prostu, czy paska życia, czy jakichś tych informacji po lewej stronie na dole, jak będą się walki online'owe ładować i tak dalej, i tak dalej. Także to, co mieliśmy w siódemce, tylko że jeszcze więcej, będzie więcej opcji kustomizacji i kolorowania ubrań, będzie też możliwość kustomizacji i kolorowania butów, bo w siódemce tego nie było z tego co pamiętam, także dużo kustomizacji, naprawdę myślę, że warto to ogarnąć. No i tutaj, jak rozumiem, to co wspomniałem, będzie można te wszystkie tabelki, panele i tak dalej sobie na online kustomizować. Dodatkowo znowu wrócą ilustracje, customowe ilustracje, czyli na przykład za Jina będzie można w-, wstawić jakąś ilustrację jakiegoś tam artysty, który stworzył, y, wyglądającego, y, Jina inaczej, nie? Także to, e, fajna sprawa. To co w siódemce, tylko jeszcze bardziej zboostowane. Tutaj kustomizacja jukebox, czyli, e, to jaki wiwat wszędzie. Jukebox potwierdzony finalnie dla wszystkich platform. Wcześniej to było chyba tylko PlayStation w Tekkenie siedem. Teraz mamy Jukeboxa, czyli tą szafę muzyczną ze wszystkimi piosenkami z Tekkenów, wszystkich wcześniejszych Tekkenów na wszystkich platformach. Także P C, P S pięć i Xboxy będą miały możliwość ustawiania sobie jakiejkolwiek muzyki na jakąkolwiek mapę w grze. E, co jeszcze mamy ciekawego? Tutaj troszeczkę przeskipuję, bo tutaj dużo też było rozmów o kolabo, o offline'owych eventach, online'owych eventach, bo tam zapowiedzieli Tekken World Tour. No to o tym chyba nie ma co mówić, bo to standardowo po prostu kolejne Tekken World Tour będzie. trzydziestolecie w tym roku jest obchodzone Tekkena, także pewnie, pewnie coś tam będzie dodatkowo z tego względu, e, robione czy pokazywane. E, cała muzyka została też udostępniona i zostanie udostępniona na serwisach streamingowych od Tekkena jeden do Tekkena osiem, czyli jakieś Spotify, Apple Music i tak dalej, to będą miały, e, muzykę ze wszystkich Tekkenów dostępną, plus jakieś tam wydania C D czy winyli udostępnili z muzyką albo udostępnią, w sensie będzie można sobie kupić, także to fajna sprawa. Rozmawiali też o jakichś kolaboracjach, nowy arcade stick, swoją drogą ładnie wygląda i fajnie, że jest łatwy, wymienialny panel w takim arcade sticku. E, kolaboracje odnośnie ciuchów, czy to jakichś tam casualowych, czy takich na siłownię. E, większość pewnie będzie w Japonii, w U S A, ale też pamiętam, że coś tam jest dostępnego łatwiej, bardziej, lepiej dla Europy. No i kolaboracja, e, kolaboracja ze sklepem, gdzie będziemy mieli, będziemy mieli tą kolaborację w grze.
Będzie ona w grze, będą stroje dla postaci zwykłych, normalnych postaci w Tekkenie, będą też stroje osobne dla naszych tych awatarów i w grze będzie się podczas kolaboracji takich z jakimiś markami, będzie się też lobby zmieniać. Także to ciekawe, że podczas każdej kolaboracji jakieś lobby w grze, jak będziemy sobie chodzić tymi awatarami w Tekkenie osiem, będzie to się zmieniać, tak jak tutaj widać na obrazkach. Wspomnieli też, że na Twitterze niedługo będzie coś takiego ala propozycja, ala głosowanie, jakie kolaboracje chcielibyśmy zobaczyć w Tekkenie osiem. Co za tym idzie, prawdopodobnie, e, pójdą w stronę Street Fightera, czyli będą się pojawiać kolaboracje z jakimiś markami ciuchowymi, a może nie tylko, więc ja bym się nie zdziwił, gdybyśmy, wiecie, jakiegoś Adidasa zobaczyli nagle, e, kolaboracja Adidasa i stroje będą Adidasa, czy jakiś Louis Vuitton nawet, czy Gucci, czy coś innego, nie? Także fajnie, że o tym myślą i coś takiego ma, e, ma być, więc to mi się bardzo podoba.
Items that will be coming into the game. Uh, we'll also have uh, limited uh, select
Z ty-, z trybów, y, o których wcześniej mówiliśmy, online'owych i offline'owych, teraz mi się jeszcze przypomniało. Michael Murray, e, wspomniał o tym, że w przyszłości, e, mają to na uwadze i będą to wprowadzać, że w przyszłości będzie, e, practice online'owy. Będzie można ćwiczyć tak jak w Tekken Tag Tournament dwa, e, za czasów PlayStation trzy. Będzie practice online'owy, czyli będziecie mogli sobie ze znajomym rozmawiać, grać i trenować w practice online. Myślę, że to jest super funkcja. Szkoda, że tego w siódemce nie było, szkoda, że tego w ósemce nie będzie od razu, ale mają to wprowadzić. E, Michael Murray o tym właśnie wspomniał podczas tego Tekken Talku, także myślę, że to jest ważna i fajna informacja.
these
Co tam jeszcze dalej było oprócz tych kolaboracji ciuchowych? No tutaj znowu opowiadali o tych preorderach i Deluxe Edition i Ultimate Edition.
All right, so uh, I'm sure most of you've already pre-ordered
No to w miarę wiadome, nie ma chyba co tutaj się rozwodzić. Wszystko jest, e, pokazane na grafikach, kto chciał sobie kupić.
but we'll go details of the So Ultimate Edition that you get that.
E, tutaj emotki są pokazywane, o, dla tych tam dodatkowych awatarów w Ultimate Edycji, nie? To nic takiego, myślę, kosmicznego.
Then also we have the uh, classic Tekken.
E, tutaj jakieś t-shirty, także wiecie, to po prostu dodatki z, związane z jakimiś wyższymi edycjami Tekken osiem.
Importantly, if you have the Ultimate Edition or the Deluxe Edition, uh, you'll have access to these characters.
Co ciekawe, będziecie mieli, e, siedemdziesiąt dwie godziny szybciej dostęp do postaci D L C. Dostęp do postaci D L C nie do głównej gry, tylko dostęp do postaci D L C będzie siedemdziesiąt dwie godziny szybciej w edycji D-, Deluxe oraz Ultimate Edition. E, także no okej, jakby dla mnie, mnie to jakoś nie rusza, w razie czego poczekam te dwa trzy dni sobie na użycie postaci, która pewnie i tak zbytnio mnie nie będzie interesować, ale no jest taka opcja, jeżeli kto komuś się naprawdę będzie śpieszyć, bo jego super postać wychodzi w D L C, no to będzie miał opcję zagrania nią trzy dni wcześniej i, i to tyle, nie? Także, e, z głównych informacji to chyba tyle. E, no i zostało zapowiedziane jeszcze, została zapowiedziana, e, pierwsza postać D L C, mianowicie jest to Eddie. Ok, już udało mi się znaleźć, e, na YouTubie. E, mamy Season Pass pierwszy, pierwsze D L C, pierwsza postać D L C została pokazana pokrótce. To nie jest pełen trailer, to jest tylko takie małe przedstawienie, e, właśnie Eddiego, Eddy Gordo jako pierwszy D L C.
E, ja nie jestem fanem Eddiego, ale naprawdę wygląda kozacko. Wygląda naprawdę fajnie, pozmieniali go, także jestem ciekawy, jak dostosuje, dostosuje się do nowej mechaniki w Tekkenie osiem, nie? No nie mogło zabraknąć tej postaci, no nie oszukujmy się. Osobiście obstawiałem, że będzie w drugim Season Passie, czyli na przykład na przyszły rok, ale dostajemy go jako pierwszą postać. Myślę, że to jest ok, bo on może podboostować sprzedaż Tekkena osiem jak najbardziej. Także tutaj mamy rozpiskę Spring, Summer, Autumn i Winter, czyli Spring to podejrzewam, że jakiś marzec, kwiecień obstawiam, że Eddie się pojawi. Jakoś w tych okolicach, pewnie tam dwa trzy miesiące po premierze Tekkena osiem. Także wygląda jak nie on, szczerze powiedziawszy, taki modern, nowoczesny. Trochę mi się e, kojarzy na przykład z Ekko z League of Legends albo główną postacią z tego nowego Prince of Persia, co teraz ma wyjść na najnowsze konsole. Także to tyle ode mnie. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, co myślicie, czy podoba wam się Eddie, czy któraś z informacji e, was tutaj zaciekawiła, czy czegoś nie wiedzieliście i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie lajka i widzimy się na streamach w Tekkenie osiem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.